Czy ta osoba odezwie się do Ciebie i czy wrócicie do siebie. Ten film wyświetlił Ci się nie przez przypadek. Koniecznie oglądaj go do samego końca, a ja sprawdzę, co takiego z czytania ogólnego powiedzą karty właśnie w tej kwestii. Po pierwsze, widzę, że jesteś osobą, która dużo przeszła. Twoje serce zostało wystawione w życiu naprawdę na wiele prób i wiele z tych prób, yy, które, że tak powiem, życie Cię testowało i tak dalej. Yy, no, dalej przechodzisz to wszystko z podniesioną głową, ale momentami może nie być naprawdę lekko. Czasami możesz nawet robić dobrą minę do złej gry. Um, czuję, że jest jakaś szansa, że jest jakaś taka nić porozumienia, jest jakiś czas taki zmian, gdzie ta osoba może pewne rzeczy zacząć bardziej rozumieć, mimo tego, że komunikacja między wami może być trochę utrudniona, być może nie wygląda najlepiej komunikacja między wami aktualnie. I czuję, że ta osoba potrzebuje sama do pewnych spraw dojść. Mocno życzę właśnie Tobie, żeby wszystkie Twoje sprawy poukładały się korzystnie dla Ciebie. Jeśli przyjmujesz tą pozytywną energię, koniecznie polub ten film i zaobserwuj mój profil. Kiedy nie wiemy, na czym stoimy, nie da się ruszyć do przodu. Dlatego jeśli chcesz poznać konkretne odpowiedzi na Twoje pytania i w końcu poczuć ulgę, to ja i moja rodzina robimy bardzo dokładne wróżby od ponad stu dwudziestu lat. Aby zamówić taką wróżbę, wejdź na moją stronę klucz prawdy kropka p l i zadaj mi aż trzy pytania w kwocie tylko siedemdziesiąt jeden złotych. Cena i kolejka mogą rosnąć.